Wszystko sprawdzałem, wszystko co było możliwe i wiem, na czym przynajmniej jechać później, bo jak było widać w czasach, po czasach.
W ostatnim swoim starcie wykręciłeś najlepszy czas dnia.
I, i przed tym też był najlepszy czas dnia e, w biegu chyba w jedenastym. Nie pamiętam, w którym biegu wygrałem, czy w jedenastym? Czy w jedenastym.
W jedenastym, tak.
Tak. I też wykręciłem najlepszy czas dnia i to po prostu ja powiedziałem, że dzisiaj wszystko próbujemy, testujemy, bo nie wiemy, czy będziemy tu jechać półfinał, nie, nie wiemy, czy będziemy jechać finał. E, trzeba było wszystko sprawdzić. Jedna runda Grand Prix, co było dwa dwadzieścia jeden, jechałem na wrocławskim silniku, później ten wrocławski silnik tutaj już nie działał. Eee, wzięliśmy inne silniki, na próbie toru wyjechałem, był drugi motor, bardzo tak mnie wydawało, że szybki, a okazało się nie szybki. Wróciliśmy do drugiego <laughs> motoru w trzecim biegu, który już jeździłem tutaj w wcześniejsze lata. Tor, tak mnie wydaje, że no każdy to wie, że pod koniec zawodów ten tor otwiera się i jest dwa razy szybciej niż na początku, na początku meczu.
Sami jeździliśmy na, na mecze, chociażby, nie wiem, rok temu czy dwa lata temu kończyliśmy, kończyliśmy sezon we Wrocławiu przed rundą play-off. Wiadomo, że tor był inny, ale każdy bardzo dużo zmieniał i testował nawet dwa motocykle, już nie zwracając uwagi na wynik meczu. A tor, no tor w Lublinie jest mega ciężki, on ciągle się zmienia. Od do poprzedniego meczu sekundy były o dwie, czasy były na początku o dwie sekundy gorsze niż poprzednio.